Witajcie kochani, tu Polka w Polsce, Polka w Niemczech, w Polsce. I dzisiaj jest piękny dzień. Najpierw oczywiście pokażę Wam, jak to przez okno, jak to na balkonie wygląda, bo jest słoneczko, jest po prostu słoneczko, już Wam pokazuję. O, i doczekaliśmy się słońca, zobaczcie, jakie niebo ekstra. No i tam oczywiście jest morze i nawet dzisiaj przy takiej ładnej pogodzie widać to morze i dzisiaj zamierzamy tam pójść, przejdziemy się. Będzie świetny spacer. No a teraz tutaj jest pan. Pan, chcesz pokazać, co dostałeś? Chodź, pokażesz.
No, można pokazywać.
Pan pokaże, co dostał. Ja zaraz Wam pokażę, co ja dostałam. To może ja Ci podam. Siedź, Pedro. To ja Pedrowi podam. Tu jest Pedra. O, zobaczcie, taką fajną torbę Pedro miał. Miał, miał, miał. Pokaż, co tu jest.
Został zestaw od Rituals, ładne opakowanie.
Ładne opakowanie, naprawdę.
Tak szary, ładne kolory.
Mhm.
I tak wygląda.
I wiecie co, ja nawet nie wiedziałam, bo ja w ogóle Rituals też lubię, ale ja nawet nie wiedziałam, że Rituals ma w swoich ofertach perfumy. A tu się okazuje, że ma.
No, wszystko mają. Zobacz, jakie to jest shower foam.
Ja lubię właśnie takie, tak, piankowe.
To jest do mycia, takie piana.
Mhm.
Ładna butelka. Ładna pachnie też.
No.
Zobacz, tutaj jest body wash.
Pokaż tutaj do kamery.
2 in 1. Też można na włosy i na ciało.
A, włosy, ale to chyba nie będziesz włosów. Mhm.
No, i tutaj jest body lotion. No to będę miał ciało takie
<laughs> Nabalsamowane.
<laughs> nabalsamowane.
Ale ty nie lubisz.
Ja nie lubię.
No.
No.
Ale może polubisz.
I
I perfum taki malutki.
perfum malutki taki też ładne opakowanie, ładnie pachnie.
Ale ładnie pachnie. Bardzo. Właśnie ładne opakowanie też, nie? Takie kwadraciki dwa.
Ładne kolory, takie drewniane tutaj.
Drewniana nakrętka. No.
Mi podobało. To było jedno i bardzo fajne. Dziękuję, Mikołaj, za to.
Mhm.
A tutaj jest skarpetka.
Skarpety z wielbłąda się śmieliśmy, nie?
No. Też wygląda taki
Dobry gatunek. I, bo to jest...
gatunek miękka taki.
Tak, bo to jest... Tylko ja nie wiem, czy nie będą gryzły ciebie, bo to jest angora i wełna.
Ale ja zawsze zostaję skarpetkę od Mikołaj. <laughs> Teraz ładna.
A...
To się cieszę.
Mhm.
Jeszcze druga. Taka biała.
Tylko inny kolor, nie? Zobaczcie.
Inne kolory.
Z czarnym wielbłądem i z białym wielbłądem.
No, na pewno ładne.
Mhm.
I też szary, no to modny. I też dostał taka koszulka. O, fajne też, kolory mi podoba.
O, fajna. O, o, słuchajcie, Sinsay musimy wam pokazać.
Obrazek mi podoba.
Sinsay. Pedro, to się ubierz.
No, ładnie.
Ubierz się. Fajna koszulka. A możemy też przeczytać właśnie, chociaż to nie powinno się czytać, bo to prezent, ale zobaczymy, z czego wykonane. No i słuchajcie, 100% bawełny.
To miękka jest.
Mhm.
Już widać, jak jest fajne. I też dostał Rexona.
Rexona.
Bardzo dobre, na 48 godzin.
<laughs> Nie będziesz śmierdział.
Nie będzie śmieć. I też ładnie pachnie.
Tak?
Tutaj, no.
Dezodorant to...
To wszystko pachniące.
No, to fajnie.
Mi podoba. I jeszcze dostał czekoladę. A tak naprawdę to powinno być dla Paula, bo Paulo zawsze lubił takie gorzkie.
Dla Paula czekolada. Gorzką. Tak.
A teraz zmienił smaki i mi poprosił zmianę.
A, czyli to Paulo dostał.
To Paulo dostał i zmieniał.
A, i on się zamienił z tobą.
Nie dostał tą gorzkę, dobrze, będę kawa.
Ale gorzka jest dobra, ja lubię.
Też jest dobrze. No, i będę się cieszył, kiedy będę taka kawa wypił.
No, ja też lubię gorzką.
I ja taki gorzka, kiedy piję tą kawę, będzie smakował słodka kawa.
Tak, tak, dokładnie.
<laughs> No, bo to jest zmiana smaku.
I coś jeszcze dostałeś?
I to wszystko. Jest to torebka ładna też.
Torebka też ładna.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Tak.
No i to wszystko i się cieszę.
No, dobra, to teraz wam pokażę, co Paulo dostał. Paulo dostał takie puzzle. Paulo dostał puzzle. A gdzie jest w ogóle Paula? A, tu jest Paula. I jeszcze tutaj on ma w tym swoim skarpety, takie mikołajowe dostał. Chociaż już powiedział, że za małe. Chociaż to są skarpety 40-43, więc powinny być dobre. On dostał jeszcze skarpety. Oczywiście Mikołaj przyniósł grześki, słodyczy trochę. Mikołaja takiego. No i okazało się, że Mikołaj jest też z Aldi Süd. Tu Kasia nam wyczytała Mikołaja. I tu jeszcze takie jakieś z Goplany, czekoladki. Dostał też myszkę i dostał monitor. Ale ten monitor, nie wiem, czy wysuniesz trochę ten monitor? Może tata przyniesie, to pokażę wam monitor.
No i jeszcze wam pokażę, co Paulo dostał. Paulo dostał jeszcze Sinsay bluzę szarą. Taką. Kasia, otworzysz tą bluzę? Szarą? A ja w międzyczasie pokażę Wam monitor. I monitor Paulo dostał Samsunga. Także Mikołaj w tym roku, słuchajcie, był taki hojny. To moje dziecko, nie wiem, co ono musiało zrobić, że ono dostało taki... O Jezu. Pedro, wyjmiesz tutaj to? Pokażemy? Pokażę Wam w środku. Tylko jak wygląda. Bo tak w pudełku to nie widać. O. Duży, nie? Fajny. W ogóle jeszcze chyba... Paulo wyciągał? Nie.
Nie, bo nie miał wyciągać, żeby się nie popsuło.
O.
Zobacz.
Zobaczcie. Tutaj Pedro pokaże. O, taki płaski, fajny. Fajny monitor.
Tak podobny do tomu moje, które miał z prasy, no? Też był taki podobny.
Aha, no.
Pewnie się wybrudzi w tydzień.
No tak, podobny do tych, tylko że ty masz z Della chyba, nie?
Miał Dell, też był bardzo fajny, bardzo dobry.
Mhm. No.
Drugi miał też był podobny.
Odwrotnie, Pedro, odwrotnie. O tak. Dobra, i to jest Paula. I Paulo...
Nie chcę bluzę.
A, bluzę Kasia jeszcze tutaj pokażę. Zobaczcie, taka szara. Tylko czy ona będzie dobra na niego?
Będzie, przecież M.
No to jest M, ale on lubi takie L-ki, ale chyba dobra będzie.
Ale przecież ona jest taka ładna, elegancka.
No. Także Paulo dostał właśnie taką bluzę.
Przynajmniej nie będzie wyglądał jak worek.
No, fajna. Podoba mi się ta bluza. Dobra, Kasia tutaj pokaże. Pokażcie dziewczynko. Zobaczcie, jaka Kasia ładna. Kasia taka ładna. Dzisiaj się ubrała ślicznie. I co? Ta bluza przyszła od Mikołaja.
A no?
Weź kiteczkę troszkę. Zobaczcie jak. Dear Santa, it wasn't me. <laughs> I tutaj ma Kasia piękną czerwoną bluzkę, którą właśnie znalazła pod choinką. I teraz Kasia, pokażesz jeszcze, bo tam widzę twoją grę. Bo myśmy już wczoraj rozkładali tutaj, ale już było późno, więc nie zagraliśmy. Kasia dostała jeszcze taką grę od Mikołaja. I muszę jeszcze tutaj wam pokazać. Kasiunia, chcesz ty pokazywać?
Nie chcę.
Nie?
Nie. Ja lubię się pokazać.
Aha, no dobra. I tu Kasia dostała, słuchajcie, w takiej torebce pięknej z kokardkami. Już wam pokazuję. Kasia dostała Jak rysować urocze zwierzątka, taką książkę. Dostała Naucz się rysować krok po kroku 75 kociaków. I tutaj dostała jeszcze Szkoła rysunku. Następną książkę. No i teraz takie po prostu, już wam pokazuję. I dostała taki zestaw, o, Art Studio. I to jest zestaw do szkicowania i do rysunku. Już wam otwieram, abyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. O.
Także ona ma tutaj całą gamę kredek. Zobaczcie, wszystkie odcienie zielonego, niebieskiego, tutaj ciepłych barw, biały. Tu jeszcze ma, jak kredka już będzie króciutka, to żeby wykorzystać sobie i włożyć właśnie tutaj w tą lufkę. Gumkę, temperówki i tutaj ołówki, grafity. Także dużo, dużo takich różnych rzeczy. To chyba tu było, Kasia, co?
No.
Tu czy tu? Czy między tymi kredkami?
Tu było.
Tu?
Mhm.
Tak, także takie właśnie art studio dostała. No i tutaj jeszcze dostała, w tym był taki szkicownik do malowania. I co jeszcze, Kasia, było?
Jeszcze był jeden zestaw do malowania.
Jeszcze jeden zestaw był właśnie do malowania. Zaraz Kasia przyniesie. I tu Kasia jeszcze przyniosła, dostała taki woreczek z cukiereczkami w środku. No i dostała następny taki, mniej może profesjonalny, właśnie też do rysowania zestaw. Ja nie wiem, ten Mikołaj chyba chce, żeś to malowała, Kasia.
No.
<laughs> I Mikołaj chce, żeby Kasia malowała, ale tu w tym zestawie jeszcze Kasia ma farbki. Zobaczcie, farbki, pędzelek. No i tu są te takie kredki świecowe, powiedziałabym, flamastry. To już może nie jest takie profesjonalne, ale myślę, że też fajne. Fajna walizeczka, nie, Kasiu? Tak. Kasia niesie tu jeszcze jedną torbę. A, no właśnie, tutaj już są skarpetki, Kasia sobie złożyła. Rozłożysz? Kasia dostała skarpetki mikołajowe, Grześki oczywiście, też Mikołajek. No i zobaczcie, takie fajne skarpety świąteczne, a Kasia uwielbia, bo one jeszcze się świecą, nie? One mają, Mikołaj ma czapkę z brokatem.
No.
No, dobra. No i teraz ja Wam pokażę, cóż to takiego ja dostałam. Tu jest jedna torba, a tu jest druga torba. Już Wam pokazuję. O, w tej czarnej torbie, cóż to się znalazło. Dostałam książkę mojej ulubionej autorki, Paris, Przyjaciółka. Także uwielbiam tą autorkę książek.
A jest taki serial Przyjaciółki, który też uwielbiałaś.
Też uwielbiałam oglądać, tak.
Już nie wiem, ale no.
Dostałam z Ritualsa taki, no, balsam do ciała i z Ritualsa też do mycia. Także to, co lubię. Naprawdę, to, co lubię.
Na urodziny chyba też takie coś dostałaś podobne nawet.
No. No i zobaczcie, <laughs> Sinsay, dostałam bluzę. Nie, nie bluzę, tylko sweterek. Patrzcie, jaki ładny.
Z taką kokardeczką.
Ubierz.
No właśnie, pokażę wam się.
Już wczoraj mówiłaś, że nie chcesz, wczoraj, to dzisiaj.
Zobaczcie, jaki fajny sweterek. Jezu, jaki on jest delikatny. Naprawdę, on jest delikatny. Aż wam pokazuję się. A, chyba w tą stronę. Zobaczcie. Jak ładnie wygląda taka prezent świątecznie. Całkowicie świątecznie.
Jesteś moim prezentem.
Tak, całkowicie świątecznie. Bardzo mi się podoba ta bluza z tą kokardeczką. To już zostanę w niej. Dostałam też Rexona. Też, tak jak Pedro. I dostałam Rajstop.
A narzekałaś, że nie masz.
3 paczki. <laughs> 3 paczki Rajstop dostałam.
Narzekałaś, że masz złe rajstopy, no to dostałaś 3 paczki.
Tak, mówiłam cały czas, nie mam rajstop, nie mam rajstop, wzięłam sukienki, nie mam rajstop. I dostałam 3 paczki rajstop, patrzcie. I jeszcze dostałam czekoladkę z okieneczkiem. Kiedyś się mówiło, jak była mała, czekoladka z okienkiem. Tak, także czekoladkę z okienkiem. I to wszystko. I to był mój prezent. Ale fajna.
A co najlepsze?
Fajny ten sweter.
Sweter?
<laughs> Sweter mi się bardzo podoba. Ale książka też. Książka też. No. I to by były, moi drodzy, nasze prezenty. Ale jeszcze coś dostałam. Dostaliśmy w sumie wszyscy. Kasia, przyniesiesz?
Co?
Bo przyjechała do mnie moja kuzynka. I tak fajnie, bo moja kuzynka ledwo przyleciała, słuchajcie, do Gdańska. I prosto z lotniska przyjechała do nas. I spędziliśmy fajnie, fajnie kilka chwil, bo była późno już. Ale przywiozła fajny prezent nam i zaraz wam pokażę co.
Wcześniej zapomniałam jeszcze to pokazać.
A właśnie, jeszcze Kasia dostała szampon od babci. Babcia uzbierała w punktach. A zobaczcie, co moja kuzynka przywiozła nam. Takiego Mikołaja.
Nie Mikołaja.
A skrzata.
No.
Takiego skrzata przywiozła nam. Widzicie, jaki fajny, jaki on jest kochany. Skrzat przyjechał, słuchajcie, z Norwegii. No, takiego pięknego skrzata nam przywiozła i bardzo się cieszę. No i to by były nasze prezenty. A teraz, moi drodzy, uciekam do śniadania, bo już tutaj mamy przygotowane, wiecie?
Patrz, to jest...
Przygotowane mamy na stole trochę, jeszcze muszę dokończyć i jemy. Pokażę wam. O, trochę już jest przygotowanego, widzicie? Jeszcze tylko muszę dalej dokończyć. Dla dzieci mleko zrobię, kakao. O, zobaczcie, zobaczcie, gdzie Kicia. Gdzie ta Kicia się tam? Gdzie ty tu przyszłaś, Kiciu?
O matko, brodę mu urwałam.
Kasia, nie urywaj. Gdzie ty tu przyszłaś? Gdzie ty tu tupczesz? Hmm? No i Kicia tutaj tupcze.
I pan pracuje. Ja już ubrana prezentowo. Jest gorąco mi. Pod swoją mam jeszcze koszulkę, może zdejmę. Uff.
Ale wtedy jak będzie ci za gorąco u babci, to nie będziesz mogła już swetra zdjąć.
No właśnie. Bo na razie to jest mi gorąco w tym sweterku, ale w ogóle jestem zadowolona z tego sweterka. Bardzo, bardzo fajny, taki milusi jest. Podoba mi się. Ekstra prezent Mikołaj mi kupił. Trafił w dziesiątkę. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda to w lusterku. Fajnie, podoba mi się ta bluza, sweter z tym prezentem. Czyli ja jestem jak taki prezencik. No i pasuje do jasnych kozaczków. Ekstra. I muszę jeszcze Wam pokazać, zobaczcie, dzisiaj kolczyki. Nie wiem, czy widać. Dzisiaj kolczyki z Gdańska, z bursztynem. Jak złożycie razem te kolczyki, to to jest kwiatek. No i tutaj gumka mikołajowa. Kasi. Kasi gumeczka. Ekstra, podoba mi się. Świetnie. Wychodzę z domu ze śmiećmi. I teraz winda. Życie w bloku. Życie w bloku to trzeba, moi drodzy, śmieci i do śmietnika wyrzucić. Ale dobrze, że tu jest winda, bo jednak jak winda jest, to nawet obojętnie co byście mieli, to nie ma problemu. Dacie radę wszystko zwieść. Wchodzimy do windy, jesteśmy z Kasią same we dwie. A chłopaki zaraz nie będą schodzili.
Aha.
Jedziemy do babci. Mam gumeczkę. Taką mikołajową. W sumie z Kasi gumeczka, ale ona mi pozwoliła wziąć, bo wiecie, zanim pójdę do fryzjera, to moje włosy się w ogóle teraz tutaj nic nie układają. Cały czas narzekam na nie, nie?
Dopiero dzisiaj zaczęłaś narzekać.
No, dzisiaj głośno narzekam, a wcześniej w myślach narzekałam cały czas. Ups, jeszcze mi torebkę. Już. Jesteśmy. Patrzcie, jaka choinka. I teraz...
Ja opowiadałam koleżankom, że ja idę do miasta, które nocą żyje.
Tak? Mówiłaś, tak?
No. Tak.
Kasia tutaj opowiadała koleżankom w Niemczech, że ona jedzie do miasta, które nocą żyje, bo w Niemczech...
Że tak wygląda.
No, bo w Niemczech niestety tak nie ma, nie?
Znaczy tam, gdzie my mieszkamy.
Tam, gdzie my mieszkamy, tak, bo my nie mieszkamy po prostu na jakimś dużym osiedlu, gdzie tyle ludzi mieszka. Chociaż dzisiaj jest naprawdę spokój. Powiedziałabym, że Nie ma nikogo. To jest tu?
No tu jest plastik, papier i szkło.
O, dobra. To muszę kluczyk. Kasia. Kasia otworzy ładnie.
Co ich tak mało nagle?
No, otwieraj. Kasia tutaj już wyrzucała nieraz. I ona się tu orientuje.
No Paulo mnie nawet teraz zamknął.
Bardzo fajne jest to osiedle, naprawdę. Jakbym miała mieszkać, to bym wolała na takim właśnie ładniejszym osiedlu.
To jest według mnie nowoczesny Gdańsk.
Ups. Tak. Tutaj musimy wysypać. Bo tu są, o Jezu, śmieci, tak.
Podnieś.
Ja jeszcze muszę zbierać to. O. Dobra. Już. Uff. Jeszcze mi się wysypało.
Widzisz, mama, mamy pierwszy dzień święta w puszce.
Tak, dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. Właśnie będziemy jechać znowu w gości. Wiecie, jak to jest, jak człowiek przyjeżdża do Gdańska i jest gościem w Gdańsku, to idzie się gości wszędzie. <laughs> No niestety. Albo stety, bo kiedyś i ja przyjmowałam. A zresztą jak do mnie ktoś przyjeżdża, to ja u mnie przyjmuję w domu też.
Ale tutaj też przyjmujemy.
Tutaj też przyjmujemy, tak. Moja kuzynka była u nas już i też przyjęliśmy.
W lato była
Kto był?
twoja koleżanka.
No, moja koleżanka, już nie pamiętam nawet. Chodź tutaj, poczekamy.
Ale ja chciałam tam.
A, gdzie? Na ten? Na plac zabaw?
Tata już jest.
Jest? Dobra. A, chcę, żeby otworzyć.
Wyszedł tata na...
Otworzyłam tacie garaż, bo ja mam klucz. No.
Oj, tata wyjeżdża, drugi wchodzi.
Tata wyjeżdża, drugi wjeżdża. I jedziemy do babci. Ale mnie oświetlił. Od razu widzieliście, jakie ładne światło było. O, wsiadam, zobaczcie. Gdzie? Jezu, gdzie ono jedzie? Dzień dobry, czy pan mnie zabierze?
No, na pewno, chodź tutaj.
Mogę z panem jechać? A widział pan, że to ja otworzyłam panu?
Działa.
<laughs> To wsiadam. Tutaj, moi drodzy, jest słynny szpital na Zaspie. Możecie zobaczyć. Wszystkie moje dzieci tutaj się urodziły, w tym szpitalu, a ja miałam widok na ten kościół i na ten krzyż. I myślałam, że tylko z mojej sali, ale potem się dowiedziałam, że z każdej sali, moi drodzy, widać właśnie ten kościół i ten krzyż. A to jest właśnie szpital Gdańsk Zaspa. Specjalistyczny szpital. No, tylko w tym szpitalu jakoś się nie bałam. I miałam zaufanie do tego szpitala.
Polskie życie. Zaparkowaliśmy w garażu, bo mamy taki przywilej, że mamy garaż, moi drodzy.
A Paweł w nową bluzę ubrany, pokaż go.
Dobrze, Paula pokażemy. Widzicie, jaką ma ładną bluzę?
Weź to.
Śliczną.
No.
Tylko tyle chcesz się pokazać, czy chcesz face też?
No możesz też twarz.
O, można!
Wreszcie! A tak to ucieka jak króliczek.
O! Zobaczcie, jaki ładny. Paulo dzisiaj jest w nowym... O, poczekajcie, poczekajcie. Paulo ma ładną bluzę szarą, mamusia ma z kokardeczką i Katarzynka jeszcze pokaż ty się.
Taki elegancki.
I Kasia też ma nową. I Kasia ma czerwoną. Tak. I wszystko znaleźliśmy pod choinką.
Tylko tata swoje nie ubrał.
Wszyscy. A tata nie ubrał, bo tata miał koszulkę, nie?
No bo taka nieelegancka nawet na pierwszy świąt.
No. A w ogóle to muszę wam powiedzieć, super tutaj jest garaż. I nawet pamiętam, jakiś taki jest polski program, gdzie w garażu robią wywiady.
Na takim na co dzień.
To kto chce do Polki w Niemczech na wywiad przyjść, tu do garażu mojego.
Biedny tata jest tam jeszcze.
Dobra, idziemy, bo już Paulo tu trzyma.
Nie chcesz nagrać całą drogę?
Nie, Paulo trzymał mi drzwi, więc... Dobra, lecimy. Nasza klatka jest taka piękna, zobaczcie. O, tramwaj.
Tutaj jest na korepetytorkę od matematyki, żeby sobie wziąć.
O, tu jest tramwaj dziewiątka.
Staromodny.
No, i to jest dziewiątka. Nie wiem, ja nie pamiętam w ogóle tramwaju dziewiątka. Chyba ósemka.
Tutaj można sobie korepetycję z matematyki.
Korepetycje możecie sobie wziąć z matematyki. Tak, lecimy na górę do naszej kici.
Wiecie, Siska pewnie skoczy.
Czekajcie, zaczynamy, no. Otwórz. Kicio! A gdzie ty sobie tak wychodzisz sama?
Już czekała przed drzwiami.
Uwaga, bo jej drzwi zatrzasnął ogon.
Zosia, szybko, uratowałam cię, Bidziusiu. Tu też trzeba do swojego... Matku, ile kamyków z kuwety.
Aha.
<laughs> By go chyba przyniosła. Lubisz kanapkę?
Kicia, trzeba ci kuwetę umyć.
Pokażę ci klatkę.
Kasia idzie ją oprowadzić.
Patrz, tu masz windę.
Zobaczcie, jak Kicia od razu do Kasi na rączki. Ona lubi się tak tulić, nie?
No.
Jak małe dziecko.
Kiedy bardzo tęskni.
Tak, kiedy tęskni właśnie.
A tak to nie lubi.
Jak wróciliśmy, to ona po prostu aż wyskoczyła za drzwi.
Aż mruczy.